Witam. Dziś w odcinku zobaczymy, czy opłaca się kupować kable. Ja kupiłem kable przez internet od pewnego pana. Napisał do mnie, że mam mu wysłać siedem pięćdziesiąt euro za wysyłkę. No i to wszystko. No to wysłałem. Paczka przyszła. Paczki jeszcze nie otwierałem. Pokażę wam. Przy was otworzę ją. Zważymy sobie ją. Ile ma? Paczka ma szesnaście kilo siedemset. Zobaczymy, czy to się opłacało, co nam tutaj pan zapakował. Paczka dość duża. Więc co, ja ją będę otwierał i pokażę wam, co żeśmy dostali. O, jest tego sporo. Dość dużo ładnych przewodów. To są chyba kable anteny. Tutaj takie. Więc jak sami widzicie, kabli jest dość sporo. Ja to przybliżę może. Powiem wam, opłacało się. Przewody są. Będzie Milberry. Jest tego bardzo dużo. Myślałem, że to też jakiś blef będzie. O, zobaczcie tutaj. Jaki gruby kabelek. Ja go szybko oskuruję, wam pokażę.
Więc moim zdaniem interes się opłacał. No za takie pieniądze tyle kabli na pewno nigdzie nie kupię. Mam do tego pana namiary. Właśnie do niej mówię, że będę potrzebował, to mam mu dać znać. No to za takie pieniądze oczywiście jeszcze tam znać. Dzisiaj się z nim skontaktuję. Specjalnie trzymałem tą paczkę i nie otwierałem, żeby wam pokazać. Powiem wam, jestem bardzo zadowolony. To jak widzicie, gruby przewód. Nie wiem, ile on tak ma dokładnie milimetrów, ale jest naprawdę spory. Więc będzie dużo milbery na pewno. Więc co, ja z paczki jestem zadowolony. Jest dużo kabli, naprawdę dużo. Za niedługo też zrobimy filmik, jak będziemy to wszystko oskurowywać i ile z tego uzyskamy. Więc jak mówiłem, opłaca się dawać ogłoszenia, opłaca się pytać. Nie zawsze jest kolorowo, że będzie, ale się trafia. No mi się trafiło, więc jest super, więc oczywiście jak się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę i do następnego. Hej!